Chłopaków.
Nice, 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 nice.
Adaś jest?
Dobra, dobra walka była.
Nie zdążyłem
Ja
No i Krosno go rozwaliło.
zobaczyć.
zdążył.
Gdzie Kazik był?
Jeszcze go Kronos jakiś wyprzedził.
No, z Tanasem, człowieku, Tanas mnie do bandy dobił i mnie jeszcze bot wyprzedził. Aby był przed Tanasem.
Kazik był ostatni, czy co? Nie.
<laughs> Nice.
Bym był czwarty. Piąty w sensie.
<laughs> Ja,
Ja pierdolę. No nie!
Co się stało?
Przejechał po mnie szmaciarz. Ja
Szmaty.
Boże, jak, jak widziałem tylko Jankusa
pierdzielę.
siedemnasty.
Jelo, co wiesz?
Nie, na razie.
Ja nadałem się przebiegam, a tu nagle.
ja pierdolę.
O Jezu!
O kurwa.
Dob, o cholera, Jankus tam upol... O! Kazik! Kazik!
No ty Feniksie, byłeś już jestem piąty.
trzydziesty, trzydziesty piąty jesteś, ale botów dokupiliśmy na serwer.
Szósty.
Tak to jest, jak...
Gdybyś tam wte... Gdybyś mnie wtedy nie sprzątnął, to ja bym wygrał, tak?
Tak to jest, jak się nie ma swojego życia i się siedzi i gra w te gry całe dnie. <laughs>
No, przepraszam bardzo.
Ale chociaż, ale chociaż ma
Czasu z rodziną się nie poświęcam w ogóle,
I się
dwa, dwie wygrane.
a tam.
streamuje ogółem i całe te...
K M W T W, kto ma wiedzieć, ten wie.
A, rodziny się nie ma.
No.
Godziny się nie ma, jak to zabrzmiało.
Jak co? Kał, kał w co?
K M W T W. Aż mnie zarzuciło.
Dżangos ma tak równe punkty, wygrał cztery razy i raz nie punktował. I dziękuję.
Aha.
I po robocie.
Zajebać ci?
<laughs> O, Shino.
I po robocie. Dobra, tutaj idziemy tego.
Wpierdalamy go w rów, zasypujemy i
<laughs> Nie wiem, ja tu jeszcze może co jestem w stanie, to gdzieś coś stanąć. Jakiś kurwa spoiler z przodu wielki, że nie przepuści.
A i patrz jaki ma czas pierdolony.
Linkę! Idę linkę dołożyć taką. Płetwę człowieku od Nissana.
Weź kurwa spierdalaj!
<laughs>
Kurde, nie wyprzedzę tego, nie będę na podium.
Jankus.
Hello, motherfucker.
I Kaźmirz.
Cześć.
Eee, nie ma za to, że mi zepchłeś tam.
Żeby mi nie obróciło, to by było git.
Bardzo dobrze mu zrobiłeś, mnie też zepchał.
O,
Przepraszam bardzo.
Dobra.
No to pchajcie, pchajcie się tam dalej.
dobrze, trzeba króciutko z takimi. Tak, tylko Adama już nie dogonimy.
Tak, ja zaraz ci zdejmę, kurwa, pokosówkę z linki.
Dobra, dobra.
Bogu.
Już pobrałem.
Dobre to, dobre to było.
Żebym dojechał.
No, do domu chyba.
<laughs> Do Lichenia, do Lichenia byś dojechał.
Do domu ją, twojego! Mama akurat chciała, żebym ją odwiózł swoja.
No.
Oho, poczekaj, bo Licheń.
Już.
Jestem przed Jankusem, mój Boże!
Jakie święto, ty.
Radość, radość nastała.
Radość Boża.
Człowieku, odczep się ode mnie. No pan.
Tak algony założyłem.
Gidopony kropka p l.
<laughs> Ja mam reklamę.
Szybkie opony. To jest dzisiaj odcinek.
Osti mam jak coś. No tyż...
<laughs> Ale wiedziałem, że to gdzieś tak mniej więcej będziesz jechał, nie?
Grove Street.
Cross.
Proszę, na pewno. Ajajaj.
Ja zadzwonię do urzędu, żeby kurwa latarnię przyjechali naprawić.
Przepraszam bardzo, chciałeś mi błotnik rozwalić, zderzak rozwalić. Kto to był? Do, do wyrzucili chuj.
Panowie, ja mam większość...
Łe!
Ja.
Bo monitora nie wstawisz.
Telefonem.
Chłopie, razorami nie i tak idealnie w zakręt.
Ja wydaję przecież teraz. Po Adamie.
Dobra, to nara wtedy.
Na razie, trzymaj się.
I będzie jeszcze to nagrywanie? <laughs> Ej, dobra, ja chcę...
Dwa, trzy, pięć jest.
No ale on...
O ja pierdolę.
Adam ma... O,
To, żem se go podkręcił.
O ja...
o kurwa, o.
Ojej.
Dawajcie gotowy, dawajcie gotowy.
Elegancko wtedy.
Ojej.
Ale wykręciłem, ale wykręciłem.
Co na koniec?
To jest najważniejsze.
No, wykręcisz to zaraz.
Jadąc za tymi wariatami.
Wózek, nie powiem.
Zaraz flaka wykręcisz, kurwa, w las.
Ale nie, powiem szczerze, goniąc was, tak zajebiście wykręciłem okrążenie, że jestem w
Flaka, flaka.
Flaka.
szoku.
Te kołami do góry wypierdolisz.
Flaka wykręci.
Zaraz zobaczymy.
Na razie jedziemy, ale się udało.
Na razie idzie, no.
No zobaczymy, jak będziesz jechał, kurwa, na wózku inwalidzkim zaraz.
Robimy Grand Prix na wózku.
Ej, co? Co wy się walnęliście, czy co?
No Adam.
Nie, bo popchnąłem bota na nich i odbiłem się od bota i pojechałem trzy pozycje jakby wyprzedziłem, tak?
No, kurwa, warzywem będziesz.
Łachudra.
Zajebisty.
Ja! O bo...
Nie wierzę.
Kurwa wasza mać.
Hot Wheels to będziesz miał tutaj, kurwa, samochód.
Ale bym się przejechał na, na Hot Wheelsie.
Brukselka.
Tak?
Brukselka.
Mówisz, że jedziemy z Brukselką? To pojedziemy teraz Brukselkę.
Gdzie ty brokuła?
O ja pier...
Cofają tu, kurwa.
Ja pier... <laughs>
Co się wydarzyło? Kto poleciał bokiem?
Aha, znowu.
Ja.
Bolek.
Chłopie, bo mnie zepchnął.
Nie? No na razie.
Kaziu to wygrał, nie?
Nie, nie, nie.
O Boże, polewa się wodą chyba Kaziu. Cały mokry jest.
Leje się szampan.
Nie mogę.
Ja.
Nie dolewaj, bo nie przejma.
Jo. Adam to
Chować, ale raz musimy się umówić, że wjeżdżamy w dół. Tak, jakiś.
No to poczekaj, dobra, no to zrobię co innego.
Ale to nie jest to. To nie jest to.
<laughs> Na zdrowie.
Hamulce mi puściły chyba.
Zaraz.
To słychać jak, jakby biczem ktoś, kurde. Na zdrowie.
Dziękuję.
Po, powiedz, powiedz, że ciężarówki upuszcza.
Czekaj, o. To jest to i tak, to jest to i...
O, to jest dobre.
Może być, ale tu nie jedziemy autobusami.